Dzień dobry wieczór wszystkim naraz i każdemu z osobna. Zanim zaczniemy, chciałbym przeprosić za ewentualne szumy, które możecie od czasu do czasu słyszeć w tle, ale jest to spowodowane tym, że u mnie za oknem leje deszcz, a muszę nagrać ten odcinek akurat teraz, bo do jego publikacji zostały zaledwie 2 godziny. W każdym razie dzisiaj porozmawiamy sobie na temat trochę trudny i pracochłonny, jeśli chodzi o przygotowanie, czyli magię i jej rodzaje. Widziałem jednak, że kilka osób pisało w komentarzach, że chcą akurat ten temat, więc postaram się zrobić co w mojej mocy, by ten odcinek jakoś się udał. Tak więc zapraszam do oglądania. Na wstępie jak zawsze zacznijmy sobie od małej teorii. Według Wikipedii jest to niby ogół wierzeń i praktyk opartych na przekonaniu o istnieniu sił nadprzyrodzonych, które można opanować za pomocą odpowiednich zaklęć i określonych rytuałów. Należy wziąć pod uwagę jednak to, że wspomniany artykuł tyczy się raczej magii, tutaj akurat słowo magii w cudzysłowie bym wziął, która jest niby stosowana na ziemi, bądź jak to woli w realu. My jednak rozmawiamy o fantastyce, więc ograniczymy się tylko do magii w fantastyce, a tam nie jest to już ogół wierzeń w istnienie sił nadprzyrodzonych, a raczej regularna praktyka związana z ich kontrolą. Dodatkowo należy wspomnieć, że przede wszystkim magię dzieli się na dwa podstawowe rodzaje. Na magię białą, która nie zawsze jest nazywana konkretnie białą, ale mniejsza z tym, oraz na czarną magię. Zacznijmy od tej drugiej. Jak większość osób pewnie wie bądź się orientuje, czarna magia jest to ta zła i nielegalna dziedzina magii. Najczęściej służy do uśmiercania małych niewinnych istot, a czasami wręcz przeciwnie, bo do wskrzeszania z martwych dowolnych istot. Co jest wbrew naturze tak samo jak morderstwo, dlatego też jest nielegalne, etc., etc. Z białą magią już nie ma takich większych problemów, bo zazwyczaj można ją określić tak, że jest to po prostu każdy rodzaj magii, który nie zahacza o czarną magię. Oczywiście magia pojawia się w fantastyce praktycznie cały czas, no może za wyjątkiem dzieł z gatunku science fiction. Chociaż w tym wypadku technologia jest często tak rozwinięta, że na chwilę obecną może dla zwykłych ludzi graniczyć z magią, więc to już jest raczej kwestia osobistego odczucia. Wracając do reszty fantastyki, to w horrorze można raczej się spotkać z nietypowymi rodzajami magii, głównie wskrzeszanie zmarłych, najczęściej w postaci klasycznych zombiaków, przyzywanie demonów i inne tego typu sprawy. Natomiast w fantasy jest już tej magii tak wiele różnorakich rodzajów, że raczej nie dam rady ich wszystkich wymienić, ale postaram się wspomnieć chociaż o tych najważniejszych.
Zacznijmy od czarnej magii, od tak zwanej nekromancji. Jest to rodzaj magii praktycznie bezpośrednio powiązany z tematem mojego poprzedniego odcinka, czyli z nieumarłymi. Link w opisie. Głównie chodzi w niej o to, żeby przywołać jakiegoś ducha zmarłego w celu wyciągnięcia od niego informacji o przyszłości lub do celów własnych. Przynajmniej takie było jej podstawowe założenie. Teraz jest znana bardziej jako wskrzeszanie zmarłych, którzy później mogą zasilić szeregi śmiertelnie niebezpiecznej armii nieumarłych. Osobą, która się zajmuje nekromancją, jest nekromanta, który nierzadko musi poświęcić czyjeś życie w celu wskrzeszenia innego. Innym rodzajem czarnej magii jest wszelkiego rodzaju magia zniszczenia. Chociaż nie zawsze jest ona uznawana za czarną magię, na przykład w serii The Elder Scrolls strzelanie kulami ognistymi na prawo i lewo jest tak samo tolerowane jak polowanie na jelenie, czyli jeśli nie trafisz w człowieka, to prawdopodobnie nikt nawet nie zareaguje, tak więc kolejny przypadek, gdzie ocenę zostawiam już wam. W każdym razie owa magia głównie polega na sianiu zniszczenia w dowolny sposób. Ogólnie jest to magia ofensywna, czyli służąca do atakowania, zadawania cierpienia bądź też uśmiercania przeciwnika. Przejdźmy do następnego rodzaju magii, czyli transmutacji. Jest to raczej jedna z tych mniej szkodliwych dziedzin magii, gdyż zazwyczaj jest używana na martwych przedmiotach, chociaż nie zawsze. Ogólnie chodzi o zmianę kształtu oraz właściwości danego przedmiotu w inne. Na przykład jest to przemiana srebra w złoto, kamienia w drewno i tym podobne. Jeśli chodzi o przemianę istot żywych, to w Harrym Potterze jest na przykład scena z przemienianiem zwierząt w puchary. Jednym z rodzajów transmutacji jest polimorfia, czyli możliwość przemiany czarodzieja w dowolną bądź wybraną istotę. W Wiedźminie na przykład złote smoki miały tę umiejętność od narodzin, a właściwie to od wyklucia. Inną dziedziną magii może być na przykład iluzja, czyli zazwyczaj tworzenie różnego rodzaju obiektów, które jakby to ująć nie są prawdziwe. To znaczy, że osoba, która znajduje się pod wpływem takiej iluzji, widzi obiekty, które nie istnieją. Można jeszcze dodać to, że w różnych dziełach iluzja jest przedstawiana trochę inaczej. Raz jest to coś na wzór hipnozy, gdzie osoba pod wpływem takiej iluzji jest sparaliżowana i nie ma żadnego kontaktu ze światem. Gdzie indziej mamy swojego rodzaju iluzję zbiorową, gdzie magiczny, nieistniejący wprawdzie obiekt może zobaczyć każdy, kto się do niego zbliży. Podobnym do iluzji, jednak znacznie potężniejszym rodzajem magii jest magia tworzenia. Jak sama nazwa wskazuje, polega ona na tworzeniu. Z tą różnicą, że jak w przypadku iluzji stworzone obiekty były jedynie złudzeniem, strollowaniem zmysłów, błędem w Matrixie, tak tutaj jest to tworzenie nowej materii, tworzenie czegoś z niczego.
Brzmi przekozacko, dlatego też jest to bardzo rzadko stosowana dziedzina magii, opanowana tylko przez wielkich magów. Kolejny rodzaj magii, magia przywołania, polega głównie na przywoływaniu przedmiotów, istot albo różnego rodzaju elementów niematerialnych. Najczęściej dzieje się to poprzez otwarcie portalu do innego wymiaru, w którym owy przedmiot się znajduje i przeniesienie owego przedmiotu do wymiaru, w którym znajduje się czarodziej rzucający zaklęcie. Najłatwiej to opisać poprzez zjawisko przedstawione w grze The Elder Scrolls V Skyrim, gdzie takim innym wymiarem jest otchłań i to właśnie z niej przywoływane są bronie bądź dusze. I to na razie wszystko, co przychodzi mi do głowy. Na pewno jest o wiele więcej rodzajów magii, ale zazwyczaj staram się utrzymać podobną długość odcinka, więc po prostu wymieniłem tylko te, które uznałem za najważniejsze. Inną sprawą jest to, że niektórych zaklęć i tym podobnych, typu leczenie, telekineza i telepatia, nie da się za bardzo przypisać do jakiejś konkretnej grupy, tak więc trudno się o nich mówi. W każdym razie mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco, wbijajcie na fanpage, link oczywiście w opisie i udostępnijcie ten film znajomym, aby też się czegoś dowiedzieli. A wy trzymajcie się, do następnego, no i cześć!